Cześć, już piątek. W tym, teraz w tym tygodniu będę robił podmianę wody jutro. Dwa tygodnie nie robiłem, bo robię tutaj co dwa tygodnie i wtedy wyrywam ilość tych, znaczy nadmiar tych lotosów i tam parę jakichś różnych rzeczy, trochę mchu usuwam. I do tej pory nie czyściłem też szyb w ogóle, a w tym momencie widzę, że jest mały nalot na szybach, bo ja tu mam słońce, które latem mocniej świeci w to akwarium, ale tak naprawdę w dobrze działającym low-techu nie powinien się pojawiać nalot na szybach. Tu mam taką idiotyczną wodę w tym moim miejscu, gdzie mieszkam, ze studni, która to jeszcze dodatkowo jest oczyszczana przez taką stację uzdatniania wody, tam jest sól, jakieś złoże, coś tam, ta woda wychodzi bardzo dziwna i akwarium generalnie ledwo co funkcjonuje na tym, na tej wodzie, ale już ciągną do mnie rury z miasta i być może będę miał, być może już nowe akwarium będę stawiał na, na wodzie miejskiej. Takiej, ona tam, ja sprawdzałem u sąsiadów, ona ma tak około siedem i pół P H i twardość tam pewnie z dziesięć, może, może trochę więcej, może trochę mniej, już nie pamiętam dokładnie, dokładnie, bo dawno temu sprawdzałem. Więc to byłoby takie fajne do, do prowadzenia tego typu akwarium. W ogóle jak ja sobie reguluję P H w akwariach, które, które mam, daję ziemię o odpowiednim P H, na przykład tutaj jest ziemia o P H sześć i pół czy tam sześć przecinek cztery i jest sześć przecinek cztery. Słuchajcie, nie, nie ma ten, jak mieszkałem w Warszawie, też sobie dawałem taką, taką jaką dałem ziemię, taki miałem P H po prostu. Yy, więc to, to jest taki fajny sposób regulowania. Oczywiście, jeśli się da dużo skałek wapiennych, jakiś tam, to, to ta ziemia, sama ziemia nic nie da, ale w momencie, kiedy macie neutralny żwirek i, i jakieś tam P H ziemi, no to, to wam się trzyma mniej więcej, mniej więcej, wiadomo, że to nie jest taki hiper, natomiast mniej więcej się wam trzyma P H blisko tego, co jest, co jest w ziemi. Ja mówię w low-techu, bo nie wiem, jak, jak jest, jak jest w innych rodzajach akwariów, bo tam filtry i duże złoża biologiczne, one też zmieniają. Dawkowanie dwutlenku węgla w ogóle zmienia. Ja, ja nie stosuję tutaj nic, nie stosuję w tym akwarium żadnych nawozów, nie stosuję żadnej zewnętrznej filtracji i w związku z tym mam czasami takie dziwne pytania. Ła, to jeśli masz na osiemset czterdzieści litrów tylko dwa wewnętrzne filtry, to powiedz mi, co to są za filtry, to ja sobie też kupię takie filtry i one mi będą tak filtrowały. Nie, moje filtry wewnętrzne, dwa, które tu są, to są Aquashuty, Shoot, tak, to się chyba wymawia, siedemset pięćdziesiąt i one niczego nie filtrują, one poruszają wodą, one tylko robią to, żeby się temperatura nie zastawała, żeby nie było takich stref temperatury i żeby natleniać, natleniać. One po prostu poruszają mocno powierzchnią celem natleniania. One nie mają na celu filtracji wody, a szczególnie filtracji biologicznej. W takim akwarium Za filtrację biologiczną odpowiedzialne jest dno tego zbiornika i szybki przyrost roślin. Rośliny usuwają ze słupa wody też szkodliwe substancje. Ja robię podmiany. Generalnie są też zwolennicy bez podmian. Ja robię podmiany, tak około dziesięć do piętnastu procent, teraz raz na, bardziej piętnaście, raz na dwa tygodnie. No i tyle. Bardzo się cieszę na to, że... O, buszowiec ziewa. Bardzo się cieszę na to, że doprowadzą mi tą... Mam nadzieję, że doprowadzą mi tą wodę, bo już wszystko jest w toku, więc tylko teraz pytanie kiedy. Dobra, słuchajcie, miłego weekendu. <laughs> Trzymajcie się, hejka, hejka.